Na schodach kowarskiego magistratu koncert solistów z 5 krajów zainaugurował festiwal muzyczny Ogród Liczyrzepy. Jest to już 16. edycja wydarzenia połączonego z warsztatami wokalnymi oraz wieloma innymi koncertami.
Dzisiaj inaugurujemy, w poniedziałek zaczynają się warsztaty. Profesor Wilke z Drezna będzie prowadziła, następnie koncerty i w Dworze Liczyrzepy. Mamy koncert 23 w Filharmonii Jeleniogórskiej. Od wielu lat też współpraca z Filharmonią. 24 kończymy koncertem przed Pałacem w Bukowcu, też godzina 20 wieczorem, podświetlony pałac. Serdecznie wszystkich zapraszamy.
Капитан, капитан, улыбнитесь, ведь улыбка — это флаг корабля. Капитан, капитан, подтянитесь.
Starówka Kowarska jest jedną z najpiękniejszych w Polsce. Ratusz jest również takim pięknym obiektem i nie ma nic piękniejszego jak natura i śpiew.
Skala tego jest bardzo duża. Soliści wczoraj, przedwczoraj zaczęli się zjeżdżać. Dzisiaj pierwsze próby, program, układanie, a więc jeszcze są emocje i tutaj pierwsza próba i o dziwo zawsze nam wychodzi.
Ogrody Liczyrzepy, czyli twórczość młodych artystów z całego świata, szczególnie z tych krajów wschodnich, ale opera, operetka, przybliżamy to naszym mieszkańcom.
To są takie koncerty, gdzie wychodzimy w teren, pokazujemy te piękne miejsca, Kowary, fantastyczna, cudowna architektura ratusza i przemiłe 2 godziny różnych arii z oper, z operetek z różnych krajów europejskich.
Artyści podkreślają, że takie koncerty jak ten na kowarskiej Starówce zawsze niesie za sobą większy ładunek emocjonalny.
Gdy ludzie jest tak blisko i smotrą tobie w oczy, to jest bardzo smaczno, nie wiem jak to mówić. Nie ma granicy między ludźmi i artystami.
Podczas koncertu artyści wykonali znane i lubiane arie, pieśni i romanse.
Так услышь ты меня хоть один только раз.